Także witam Was w kolejnym vlogu. W pierwszym vlogu w tym sezonie. Dzisiaj taki vlog gospodarczy, trochę porządkowy. No jak widzicie, młynek. Także będziemy odwiewać zboże. Pierwszy leci owies. Zobaczymy, jak to będzie szło. Przerobione mamy na elektryczny silnik. Będę się starał mniej więcej tak ustawić, żeby leciało pół na pół. Pół do siewu, pół do, do śrutowania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie to nie chcę zapeszać, ale chyba ostatni sezon jarych zbóż u nas. W tym roku dwa hektary owsa, hektar jęczmienia jarego. A dlaczego ostatni sezon? No bo prawdopodobnie uda się pozyskać już na ten sezon, co będzie po żniwach, yy, owies zimowy. Jęczmień zimowy już u nas rośnie, także dla bydła będzie pasza. Także z tych jarych zbóż się zejdzie, a wejdzie się w, w stu procentach w zimowe zboża i będzie troszkę lepiej już od tej suszy. Bardziej odporni będziemy. Widzimy się, jak już ustawię. No i wehikuł ustawiony mniej więcej. Drugi bieg. Pierwszy odbiornik na wiatraku i po jednej przysłonie z każdej strony. Trochę to jest za szybko, ale musiałem ustawić wyższe obroty z tego względu, że o, słomkę nie chciało separować przy niższych obrotach. No i taktykę mam taką, że po prostu to, co leci tu, no to idzie już ładnie do woreczka na odsiew. A to, co leci tutaj do śrutowania, jeszcze raz daję, żeby prze, przeciągnęło. Z tego względu, że tam leci dość ciężkie też. A chodzi mi o to, żeby właśnie tą słomę odwiać.
A możecie spytać, dlaczego tyle jest słomy? Ano dlatego, że w tamtym roku owiec był katastroficznie lekki i kuzyn musiał forsza mocno ściągnąć, co by całego owsa nie wywalił. Yy, no za siebie, tak? No i przez to jest trochę słomy, no. Trudno. Jakoś się przemęczymy, dużo nie ma, no tak naprawdę dziesięć worków jak się zrobi po czterdzieści kilo, to będzie świat i ludzie. No ogólnie, jak możecie zauważyć, bynajmniej mam taką nadzieję, jest lepsza jakość. Zakupiłem kamerę GoPro Hero dwanaście Black Edition. Eee, no i co? No i tak naprawdę można powiedzieć, że sezon zaczęty z przytupem. No bo nowy nabytek na kanał wleciał. Nie ukrywam, że ten vlog jest trochę taki na siłę. No może nie na siłę, no miałem w planach coś takiego nagrać. Ale w sumie dobrze, że też to wypadło. Bo po prostu chcę się nauczyć tej kamery. Zobaczyć, jak to będzie wszystko się nagrywać. Jak mój komputer sobie da radę potem z obróbką. No bo jakby nie patrząc, ja teraz nagrywam cztery K pięćdziesiąt klatek. Także no to nie jest już mało. I też o to chodzi, czy jest sens w ogóle nagrywać w takiej wysokiej rozdzielczości, jak na przykład program do montażu, czy, czy, czy mój komputer po prostu nie da rady, albo po prostu YouTube y, zjedzie z jakością do oryginalnych tysiąc osiemdziesięciu. Także no... Nie wiem, no mówię, muszę się nauczyć, zobaczymy. Wszystko się okaże po pierwszym montowaniu i wrzucaniu tego filmu, jak to będzie. I taka ta robota jest. Mówię, dużo nie ma, a owiec strasznie niewdzięczny jest do młynkowania czy wialniowania. Trudno go ustawić, cholera, nie chce się osypywać tutaj. No ale jakoś się prze, przejedzie. Mam nadzieję, że mówię, to już ostatni raz. Owiec jary się będzie siać. I od następnego roku się zacznie siew typowo już ozimin. Tylko i wyłącznie.
Jak widzicie, zobaczcie, ile tego leci tutaj już. To jest praktycznie sama plewa. No, widzicie, leciało, leciało i przestało. To jest właśnie to. Coś się pewnie zapchało. Słoma, znając życie jakaś. O, no jasne. Nienawidzę, kurde, no normalnie owiec to jest masakryczny do odwiewania. Złaź stamtąd! Już! Wczoraj działaliśmy ogólnie z krzakami yy, na łąkach. Trochę popodcinaliśmy. Będzie zaraz wstawka z tego.
No i widać po woreczku. czterdzieści kilo tu jest, a worek jest praktycznie czubaty. Jak będzie jakiś mniejszy woreczek, to czterdzieści kilo nawet nie wejdzie. Także widać, jaki to jest owies. Tragedia była w tamtym roku. Mam nadzieję, że w tym będzie lepiej. Trochę. Planowany siew jeszcze w lutym. A jak wyjdzie, to nie wiadomo. Teraz zamówią o jakiś tam o jakichś tam przymrozkach, mrozach nawet minus sześć. No, na razie się wstrzymamy. Zobaczymy. No, także w tym vlogu myślę, że było na tyle. Jak wam się podobało, zostawcie kciuki w górę. I do następnego. Na razie, cześć.